Serdecznie zapraszam na Festiwal Naukowy Explory w Łodzi. Już dziewiątego czerwca poznacie młode talenty, które mierzą się z globalnymi problemami.
Serdecznie zapraszam na kolejną edycję Regionalnego Festiwalu Naukowego Explory w Łodzi. Bardzo się cieszę, że ponownie, tym razem jeszcze online, będziemy gościć w naszym mieście utalentowanych młodych naukowców. To Wy będziecie tworzyć przyszłość nas wszystkich, dlatego warto wspierać taką inicjatywę jak Explory, która pomaga Wam się rozwijać. Zapraszam na wykłady i pokazy naukowe online oraz do udziału w regionalnych rozgrywkach konkursu Explory. Już teraz trzymam kciuki za wszystkich uczestników.
Ciekawe wykłady i pokazy naukowe poświęcone edukacji medialnej. Bądźcie z nami online na platformie HOPIN. Do zobaczenia!
Obudźcie swoją ciekawość świata i przeżyjcie fascynującą przygodę z nauką.